To jest popołudniowy program w Radiu Nowy Świat, kwadrans przed siedemnastą. Z radcą prawnym musimy się teraz spotkać, bo to jest ten moment. Obiecujemy Państwu te spotkania od jakiegoś czasu przed siedemnastą codziennie od poniedziałku do piątku. Dziś bardzo ważna kwestia, bo czasami na coś się decydujemy, a potem nam, mówiąc językiem potocznym, przechodzi. I co wtedy? Ksenia Maćczak.
Radca radzi.
Konsument, który zawarł umowę na odległość lub umowę poza lokalem przedsiębiorstwa, ma prawo odstąpić od niej bez podawania przyczyny w terminie czternastu dni. Jest to tak zwane prawo do namysłu, umożliwiające kupującemu zapoznanie się z towarem i rozważenie racjonalności zakupu. Czy jednak w każdym przypadku tak to działa? Czy zawsze możemy odstąpić od umowy, jeśli na przykład się rozmyśliliśmy? Odpowiada radca prawny Maciej Gawroński.
Szanowni Państwo, odstąpić od umowy, czyli zrezygnować z zakupu, możemy wtedy, kiedy kupiliśmy coś poza lokalem przedsiębiorstwa sprzedawcy, czyli na przykład przez internet, albo kiedy przyszedł do nas przedstawiciel tego sprzedawcy, agent i gdzieś na ulicy u nas w firmie, komiwojażer kiedyś, prawda, nam coś zaoferował, my zgodziliśmy się na to. Mamy na to czternaście dni, no i to uprawnienie przysługuje konsumentom, ale obecnie przysługuje także jednoosobowym działalnościom gospodarczym, czyli osobom prowadzącym działalność gospodarczą, nawet jeżeli wrzucają sobie to w koszty ten zakup i wzięły fakturę. Natomiast jeśli sam zakup nie ma dla tego przedsiębiorcy, dla tej osoby charakteru zawodowego, czyli jakby nasza działalność zawodowa nie polega na tym, że coś kupujemy. Na przykład jak ja jestem radcą prawnym, no to moja działalność zawodowa nie polega na tym, że kupuję samochody. No jakbym je kupował, a nie brał w leasing, no ale to jest inne zagadnienie. A ani też nie polega na tym, żebym ja kupował komputery, prawda? Bo kupiłem komputer przed pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego w jakimś sklepie, nie podam nazwy, bo jakbym pamiętał, to bym podał. I mi napisali, że rękojmia mi nie przysługuje, jestem przedsiębiorcą, nic nie mogę zrezygnować, a komputer oczywiście był wadliwy. No i zrezygnowałem z boksowania się z nimi, bo to strata czasu, ale mam na ich temat bardzo złe mniemanie. A gdyby to było po pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego, to bym po prostu odstąpił, no i czułbym się z tym znacznie lepiej, szanowni państwo. W każdym razie przypominam, mamy czternaście dni na takie odstąpienie. Możemy go dokonać, jeżeli kupiliśmy coś przez internet, w każdym razie poza sklepem, czyli miejscem, w którym ktoś sprzedaje, bądź siedzibą przedsiębiorstwa, no bo może być też biuro. No i jeżeli jesteśmy konsumentem albo jesteśmy osobą prowadzącą działalność gospodarczą i ten zakup, od którego chcemy odstąpić, nie został dokonany przez nas zawodowo.
I jeszcze raz przypominam i będę przypominał za każdym razem, gdy radca prawny pojawi się na naszej antenie, że mogą Państwo odnaleźć ich bardzo szybko na stronie internetowej szukaj radcy kropka p l.